W których nas wszystkich w temacie zasad chcą edukować i pouczać ludzie, którzy w życiu by ich nie rozpoznali nawet wtedy, gdyby stanęły one obok nich i zaczęły machać przyrodzeniem. Co więcej, ci sami ludzie zmieniają te zasady częściej niż bieliznę i dopasowują je do swojej wygody tak, by z każdej sytuacji wyjść zwycięsko, z twarzą. Ja jestem Klepsydra i w dzisiejszym odcinku oprowadzę was po szalonym i niebezpiecznym uniwersum Denisa Załęckiego. Witajcie w świecie, w którym miejsce zasadom ustępują kwasy i to nie takie, po których widzi się ładne, kolorowe wzorki uśmiecha szeroko. W świecie, w którym dwa plus dwa nie zawsze równa się cztery.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
Sześć.
Każdego dnia możesz być kimś zupełnie innym. W świecie tym występuje rzadko spotykana na salach figura gimnastyczna w postaci fikołków logicznych, a logikę samą w sobie, i nie tylko ją, zaprzęga się do najstarszego zawodu świata, czyni się z niej odrażającą kurtyzanę.
Czemu nie ma muzyczki?
Zanim przejdziemy jednak do najświeższych wydarzeń Denisa Załęckiego, dla lepszego zrozumienia ich kontekstu, będziemy musieli cofnąć się w czasie.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
Oś wydarzeń uniwersum Denisa Załęckiego obfitowała w wiele wydarzeń i postaramy się te najważniejsze wyraźnie w niej zaznaczyć.
Nie wiem, ktoś chyba wpłacił ponad tysiaka właśnie, bo skoczyło z osiemnastu tysięcy na ponad dwadzieścia w tej zbiórce. A widzę, że tu jest zakolejkowane są te donaty, że one idą z opóźnieniem. Więc pewnie za jakieś dwadzieścia minut będziemy widzieli, kto wpłacił te ponad tysiąc.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
A wszystko rozpoczęło się w maju tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku, a dokładniej to siedemnastego maja.
Dzięki, kudłaty.
To wtedy historia znanego świata showbiznesu zmieniła się na zawsze. W jednym z toruńskich
No, Denis to niesamowicie, niesamowitą przeszedł metamorfozę. No, najpierw był znany jako taki zabijaka, nie? Że taki no turbo mocny freak fighter. I tak powoli wytrącało to się wszystko. No i teraz jest chyba najmniej szanowaną osobą. No nie wiem, jest ktoś mniej szanowany w internecie niż Denis na ten moment?
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
Bo ta, obojętnie, nawet jak jakiś ktoś odwala jakieś akcje, to zawsze się znajdzie jakaś grupa, co broni tej osoby. A Denisa mam wrażenie, że on nikt nie broni. Że tam już nawet ojciec się nie chce o nim wypowiadać. Że już nawet rodzina się odwróciła. Ciężko, ciężko. Smutny na pewno jest, bo wydaje mi się, że w środku niego dalej mieszka dziecko. Że to tam po prostu pod tymi mięśniami jest mały chłopczyk zagubiony.
szpitali narodził się on. Chłopiec o jajach tak wielkich, że lekarze musieli je trzymać w osobnym łóżeczku w szpitalu. Tak.
Nie, no to tu chujowo. Tutaj Klepsydra powinien dać yy, inny, in, in, inną wstawkę. South Park Rendley Balls. O.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
Buffalo Soldier in the heart of America.
There's nothing like summer in New York City. And when the
America.
Czy gdzieś było jeszcze, że skakali? Jump. Nie, nie mogę znaleźć. O!
Paprika commence dans cinq minutes.
To jest taki odcinek, że wprowadzili medyczną marihuanę, ale tylko dla osób, które mają poważne schorzenie, więc Randy wkładał jądra do mikrofalówki, żeby dostać raka, dostał raka i dzięki temu mógł kupować medyczną marihuanę i był szczęśliwy. Taki to był odcinek South Parku, jak ktoś nie oglądał.
Zgadza się. Mowa tu o słynnym Denisie Załęckim. Legendy nawet głoszą, że od maleńkości Denis był tak prawilny, że nie płakał, gdy lekarz dał mu słynnego klapsa, mającego, pobu-
Dzięki, Marian. O, ale tu nieładnie, tu nieładnie, bo to jest fotomontaż. To ja od razu dla sądu mówię, że to jest fotomontaż. Denis był inaczej ubrany.
Wardęga mnie wkurza ten dziad leśny.
Na pewno nie tak. Dzięki, Karolina.
mającego pobudzić pierwszy oddech u noworodka. Może to właśnie przez to wstrzymane w sobie powietrze urósł taki duży i silny. Może przez to, albo przez co innego.
Mięśnie bardzo szybko rosną od kilku zastrzyków, bez kitu.
O dzieciństwie Denisa nie wiemy zbyt wiele. Przez pierwsze lata jego życia dzieci w przedszkolu podobno miały go za niemowę, bo w ogóle się do nich nie odzywał. Potem okazało się, że on po prostu nie chciał gadać z frajerami.
Wardega mnie wkurza ten dziad leśny.
I mimo że zbyt wiele o wykształceniu Denisa nie wiemy, to na całe szczęście wiemy sporo na temat jego obecnego statusu, gdyż, drodzy widzowie, od paru dni wyświetla mi się oficjalny profil Denisa Załęckiego na Facebooku i nie, to nie jest fake. Jak możemy zauważyć, pracuje on w Stowarzyszeniu Osób Bezrobotnych w Świeciu, jest z separacji, jest z Torunia i w dodatku ma Elanę na tle. Myślę, że wszystkie najważniejsze informacje się oczywiście zgadzają, ponieważ młody Załęcki, bo tak będziemy go czasem roboczo nazywać w tym filmie, nie pomylić z innym równie znanym Załęckim, od dziecka miał zamiłowanie do sztuk walki.
Wardęga mnie wkurza ten dziad leśny.
Trenował karate, w którym zdobył brązowy pas, a od czarnego dzieliło go jedynie kilka egzaminów, a gdy stał się starszy, przerzucił się na inne dyscypliny, takie jak M M A czy kickboxing. Denis miał również inne zamiłowanie. To dokładnie ten klub, o którym wspomniałem, Elana Toruń. Ojciec, co prawda, nie pozwalał mu chodzić na mecze, ale jak to bywa w życiu, w pewnym wieku nakazy i zakazy ojca straciły już moc, a syn natomiast poszedł swoją drogą, tym samym mocno wsiąkając w środowisko kibicowskie. Nim kariera młodego chuligana toruńskiej doprowadziła go do aren sportu zawodowego, wylądował on jednak w kryminale. Z jakiego powodu? Tego nie wie nikt, bo na ten temat milczy zarówno sam zainteresowany, jak i jego towarzystwo. Internet zaś pełen jest różnych teorii. Najpopularniejsza z nich mówi, że musiało być to coś powiązanego z jego działalnością chuligańską.
Nie interesuje nas się, chodzi o to, że yy, bo policja w ogóle jest na stadionie, a oni będą w ogóle yy,
Wardega mnie już wkurza ten dziad leśny.
Policja musi być. By nie dało się, by nie dało się żyć w Polsce, gdyby nie, gdyby nie normalna policja.
Mamy.
Odsiadka młodego Załęckiego nie potrwała jednak zbyt długo, a mimo to zdążył on nauczyć się wszelkich zasad i obowiązków typowego gita. Za więziennym murem stał się on sztywny niczym wkład do trumny. Jako typowy prawilniak w ramach walki z administracją postanowił on napisać listy do prokuratury, które wpłynęły na długość jego wyroku i już po roku Denis mógł sztywniutko bujać się na wolności, rozsiewając wizerunek
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
No, czekajcie, ja muszę zobaczyć, który jest. Jest już po piątej. I tak, czasem się zdarzały decyzje po piątej tej instytucji. Może jeszcze dzisiaj będzie ta decyzja. Ja pierdolę, nie? Ale tu już jest po zamknięciu sesji. Bardzo się martwię, wiecie, bardzo się martwię.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
Bo nie chcę kolejnych dwóch lat siedzieć z jedną spółką na giełdzie, no.
twardego bandyty. Na chwilę po wyjściu z więzienia Denis stoczył swój pierwszy zawodowy pojedynek na Wotorę. Były to walki na gołe pięści. Jednakże debiut nie zakończył się pomyślnie i reprezentant toruńskiej Lany uległ w pojedynku Markowi Samociukowi, który obecnie bije się w
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
Dzięki, Julia.
poważnych sportowych federacjach. Dalej był epizod z Gromdą, gdzie Załęcki dwie walki wygrał, a jedną przegrał i pojedynek w innej sportowej organizacji, z którego również wyszedł zwycięsko.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
A potem, potem dostaliśmy bohatera, którego nie chcieliśmy, a na którego zdecydowanie, niestety, zasłużyliśmy. Razem z ostatnią walką Denisa w organizacji sportowej zaczęło się rodzić jego uniwersum. Uniwersum pełne postaci, tych stałych i epizodycznych, których wzajemne relacje i zależności zapewniły nam, widzom, wiele emocji, od tych pozytywnych i przyjemnych, przez te skrajnie nieprzyjemne, takie jak zażenowanie, czy na przykład obrzydzenie. Co prawda pomiędzy zakończeniem kariery sportowej a rozpoczęciem kariery freaka Denis postanowił spróbować swoich sił jako organizator wydarzeń, gdzie charakterni, eleganccy i kulturalni młodzi mężczyźni
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
Ej, ciężko się ogląda odcinek komentarii bez muzyki.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
Turbo.
reprezentujący ekipy kibicowskie mogli zmierzyć się w, co najważniejsze, bezpiecznych warunkach w
Sylwek, zrobiłeś zbiórkę dla Gosi, to pieniądze z tej zbiórki są twoje. Spytaj Tyboriego. No tak, wszystko zależy, czy yy, wdzięczność będzie duża. Jak uznam, że wdzięczność jest za mała, to yy, idąc logiką Tyburskiego, <laughs> wszystko moje. <laughs> Zajebiście jest myśleć jak Tyburski, nie? Życie jest takie proste.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
<laughs> Mam fundację, zbieram na kogoś i później mówię, uznaję, że twoja wiadomość mi się nie spodobała. Przyjeżdżam po kafelki, <laughs> przyjeżdżam po panele. Elo, <laughs> esa.
walkach typu trzech na trzech. Jednakże projekt ten nie przetrwał zbyt długo, mowa oczywiście o federacji The War.
Ojejku. Ej, właśnie, ale z prawnego punktu widzenia, jeżeli on zbierał datki na pomoc, Dla kogoś, to on może na koniec powiedzieć, a chuj nie daję, bo mnie wkurzyła ta osoba?
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
To jest tak ogólnie prawnie o, yy, w porządku? Bo ja tam, ja się nie znam na fundacjach akurat, nie? Ale takie to się wydaje dziwne, nie? Ciekawe, jak to wygląda.
Wracając jednak do powstania uniwersum Załęckiego. Nastąpiło to w momencie jego angażu na gali nieistniejącej już organizacji freakowej, czyli High League w lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, gdzie zmierzył się z Alanem Kwiecińskim. Wprowadzenie torunianina do federacji sprawiło, iż zdobył on większy rozgłos, a także był to moment, który we freakach jest historyczny, gdyż na stałe zawitał tam element kryminogenny. Walka była tylko deserem po sytym obiadku w postaci konfliktu między Alanikiem a Denisem, który zaczął się rzekomo na jakiejś imprezie w klubie. W trakcie wielu przeprowadzonych przed galą programów młody Załęcki jako prawdziwy prawilniak pokazał charakterność, liściując swojego oponenta przy kilku okazjach.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
Jak to mawiają, wyrok ulicy wykonał się sam. W tak zwanym międzyczasie centralny punkt tego uniwersum, tak, nie wstydźmy się tak go tytułować, wprowadził do słownika języka polskiego neologizm.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
Tym neologizmem był termin e-konfidenta, stosowany żarliwie w stosunku do praktycznie każdego
Ale się działo, nie? W tych frikach wtedy.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
Ejku, jaki zamaszysty rzut krzesłem w Natana Marconia.
oponenta.
Ten gardę złapał.
Pytacie, kim jest e-konfident? Już tłumaczę.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
Wedle rozumowania Denisa jest po prostu każdy, kto się z nim nie zgadza. I tyle w tym temacie. By nie zanudzić was tematem freaków, dodam, że dotychczas potężny torunianin odbył dziewięć walk w klatkach różnych organizacji freakowych, oficjalnie wygrywając zaledwie dwie z nich. Co prawda, zapytany o wyniki swoich walk zapewne powiedziałby coś zupełnie innego, ale wiecie, jak to jest u niego z obiektywizmem. Nie zawsze jest najlepiej.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
Trzeba jednak przyznać, że Denis ma sporo highlightów, niekoniecznie tych sportowych, ale innych, równie zabawnych. Ale żeby nie było, w uniwersum to nie tylko Denis Załęcki.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
Czymże byłby Układ Słoneczny bez planet, które krążą wokół Słońca? No właśnie. Pierwszą z postaci, które należy wymienić, jest Bartek Szachta. Co prawda, podobnie jak jego przyjaciel i mentor, również bił się on zawodowo jeszcze przed frikami, jednak dopiero pojawienie się we frikach jako ziomek Denisa dało mu większy rozgłos i utrwaliło jego wizerunek w świadomości odbiorców. Bartek, podobnie jak Denis, mimo prób rozpostarcia wizerunku prawilniaka, również stał się memem, jednak w przeciwieństwie do młodego Załęckiego wydaje się on być bardziej stonowany i wyluzowany. Niby ma tam jakiś dystans do siebie, ale są też pewne słowa klucze, którymi można go striggerować i sprawić, że moment zagotuje się jak woda w czajniku. Z Szachtą Denis zna się od mało lata, czemu dowodzą choćby wspólne zdjęcia z młodości. Dzielili oni zainteresowania i pasje, a kto wie, może i kobiety.
To było tak na serio? Czy to jest A I? Bo nie wiem w tym momencie.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
Nie ma żadnej informacji, że A I to ja nie wiem, może to na serio było.
Nie wiem. To już sąd będzie musiał zdecydować.
W obliczu ostatnich
Nie no, wydaje mi się, że to fotomontaż jakiś.
wydarzeń to nie byłoby dziwne, ale o tym później.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
Ich relacja jest bardzo bliska, a może nawet bliższa niż być powinna. Wielu złośliwców nabija się, że być może to Bartek był fotografem Denisa, gdy ten miał swój epizod z niebieską platformą. Co by tu nie mówić, Szachta jest lojalnym przyjacielem Denisa i nie odwraca się od niego mimo wszelakich afer i dram, które są stałym akompaniamentem młodego Załęckiego. Dalej należy wspomnieć o nikim innym jak słynnym polskim Czeczenie, szalonym charakternym Dawidzie Załęckim, zwanym również jako Crazy lub po prostu Starym Załęckim. W przeciwieństwie do syna, Dawid jest w stanie skleić kilka zdań bez wtrącenia kurwy w charakterze przecinka. Co prawda, we frikach zaistniał szybciej niż przyjaciel jego syna, lecz z racji na obecną relację ojciec-syn, a raczej jej brak, zostaje on wymieniony dopiero teraz. Dawid zdaje się być tym ogarniętym Załęckim, do wizerunku którego chciał dorosnąć Denis, ale mu nie wyszło. Do pewnego czasu zawsze stawał on murem za synem i gdyby nie pewne zachowania swego potomka, dalej szedłby za nim w ogień w każdej sytuacji.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
Był on uczestnikiem konfliktu Denisa z Alanem Kwiecińskim, z którym zresztą również zawalczył w swoim debiucie we frikach. Crazy zdobył sympatię widzów głównie przez bycie przeciwieństwem swojego syna i trzeba tutaj to powiedzieć jasno. Zamiast mówić o zasadach, on ich po prostu przestrzegał. W miarę możliwości zachowywał chłodną głowę, nie rzucał mięsem na konferencjach, podchodził do tematu spokojniej, z większym dystansem.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
Był on nawet w stanie nagrywać żartobliwe filmiki z jednym z większych oponentów medialnych Denisa, Wielkim Bu.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
Zobacz, synuś, jaką tata bułę je.
I kto wie, może pewnego dnia nagrałby on nawet TikToka z policjantem.
Ten na filmiku do TikToka na, na tych? Na, na TikToku? Byś zatańczył z policją?
Nie wiem, będzie tutaj coś o tym Denisie jakiegoś nowego i tak dalej. Czy, czy to jest po prostu takie... No bo to wszystko wiemy. Bo ja na przykład nie wiem, co się z nimi teraz dzieje, odkąd mają te bany.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
Na filmiku do TikToka na, na tych? Na, na TikToku? Żebyś zatańczył z policją na ten, na filmiku do TikToka na, na TikToku? Byś zatańczył z policją?
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
No ale w sumie takie materiały podsumowujące też są ważne, nie? Bo ludzie niektórzy nie śledzą i mogą się dowiedzieć z jednego filmu tych wszystkich akcji.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
Z dystansu, ale super!
Super.
Swojego tatę, że ten go nie wspiera, lecz prawdą jest to, że praktycznie każde nagranie pokazuje, że jest to nieprawda, gdyż Dawid wielokrotnie wypowiadał się o Denisie i kibicował mu, żeby wrócił.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
Kolejną osobą w tym uniwersum jest Sandra, czyli Bad Girl lub jak mówią niektórzy Bratan Staniszewska.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
To kobieta, która z początku odgrywała rolę drugoplanowej statystki, a której tematu nie wolno było absolutnie nikomu poruszać. No bo w myśl zasad Denisa kobiet i rodziny się nie tyka. Chyba że chodzi o czyjąś rodzinę, na przykład matkę kogoś z publiki. Wtedy można śmiało jechać z nią do spodu. Sandrą nie można. Sandra została wyciągnięta na światło dzienne przy okazji konferencji przed wydarzeniami poprzedzającymi jedną z gal Clout M M A. Jej wizerunek przedstawił szerzej światu Natan Marcoń, który w mistrzowski, a przy tym niezwykle brutalny sposób potrafił wyjaśnić hipokryzję i fikołki logiczne, których wówczas dopuszczał się Denis. Marcoń wyciągnął na światło dzienne fakt, iż dziewczyna Denisa występowała wcześniej na streamach Josefa Bratana, gdzie w akompaniamencie muzyki trzęsła przed kamerą tym, czym obdarzyła ją natura. Takie akcje nie mogły umknąć Natanowi wspieranemu przez wiernych żołnierzy wykopu, a co za tym idzie, był to główny temat większości wypowiedzi
Ona tańczyła w majtkach z wizerunkiem Denisa? To tych filmów nie widziałem.
Krakena. W pewnym momencie Denis wyznał, że hejt wywołany wyciągnięciem Sandry przez Marconia w centrum sprawił, że dziewczyna straciła dziecko i chciała popełnić samobójstwo.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
Sytuację o małolacie K dwa. Moja dziewczyna chciała popełnić zabójstwo. Możliwe, że jest zagrożona ciąża. I skrzywdził dziewczynę.
Jest to oczywiście bardzo smutny moment. Lecz tego, co wydarzyło się później, szczerze mówiąc, chyba nikt nie mógł się spodziewać. No dobra, mógł spodziewać się każdy. Sandra, wrażliwa kobieta o kruchej psychice, która nie tak dawno chciała targnąć się na własne życie, przebojem wdarła się do frików pod pseudonimem Bad Girl.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
Wiecie, Bad Boy, Bad Girl, Batman, Batwoman, te klimaty. Na początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku ogłoszono jej angaż w Federacji Fame, w której to miała się zdarzyć z byłą partnerką Boxdela Magdą Łoskot. Obraz Sandry, który zobaczyliśmy przy okazji programów czy wywiadów, skrajnie odbiegał jednak od wizerunku skrzywdzonej hejtem dziewczyny o kruchej psychice.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
Sandra weszła w otwarty konflikt z byłą Boxdela, wytykając jej prowadzenie działalności na niebieskiej platformie, zarzucając niepotwierdzony niczym rozwiązły tryb życia.
Dzięki, Megi.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
W konflikcie
Właśnie, a Magda założyła sprawę Denisowi o te yy, yy, zabawy, czy, co tam było, że rimming, tak? On ją oskarżał, że coś tam ten... I ona mówiła, że to są pomówienia i że będzie jakaś sprawa i wiadomo, jak to się dalej potoczyło?
brał udział również sam Denis, który na tej samej gali zmierzył się z obecnym partnerem Łoskot, czyli Filipem Bątkowskim. Sandra w wywiadach i w trakcie programów mówiła, że wyciągnęła wnioski z błędów młodości, że idzie do przodu, że nie zrobi tych samych głupot i kreowała się tym samym na osobę porządną, rodzinną, zazdrosną o swojego chłopaka i taka, która jednocześnie w życiu nie imałaby się zajęć niegodnych komuś, kto chce w przyszłości mieć normalną rodzinę.